A kogo się spotyka tam daleko od brzegu? No nie wiem, ryby, a może jakieś meduzy, a może jacyś rybacy, jakieś sieci, jakieś boje? Jak to wygląda?
<laughs> Nie wiem, czy oczekuje pan ode mnie odpowiedzi Boga, bo <laughs> nie wiem, jeszcze chyba nie spotkałem go. To znaczy spotykam go codziennie, ale nie osobiście. <laughs> Myślę, że to jest sens mojego życia. Może to tak za głęboko zabrzmiało, ale no nie widzę jakby innego piękna niż pływanie na desce. Dla mnie to jest całe życie.
Płynąc na desce z żaglem, można nawet spotkać największego ze ssaków.
Będąc w Republice Południowej Afryki, no spotkaliśmy wieloryby, które tam są ściśle chronione i tak naprawdę nawet baliśmy się do nich bardzo blisko podpłynąć, ale wiadomo, jest to ogromne wrażenie, kiedy płynie się na desce z dość dużą prędkością i nagle widać kawałek wyłaniającego się spod wody olbrzyma.
Czasami w oddali wyłania się złowroga postać najniebezpieczniejszego pirata głębin.
Kiedy byliśmy w 95 roku, zdaje się, byłem w Republice Południowej Afryki też na Mistrzostwach Świata. Mieliśmy spotkanie z rekinem, takim dość dużym. No wtedy wszyscy na wodzie stojąc zamarli, bo to było podczas treningu i naprawdę w takiej no dość przejrzystej wodzie pojawiła się ogromna ryba około, nie wiem, 3-4 metrów długości, także no, ogromne wrażenie. No.
Tego pana lepiej nie zapraszać do zawodów.
Dokładnie tak, no, z rekinem to akurat wiadomo, że nie chcieliśmy, żeby surfował z nami, raczej staraliśmy się od niego uciec.
Atmosferę poprawiają radośni gospodarze oceanów.
Z delfinami jest zupełnie inaczej, są to no, wspaniałe ssaki, które naprawdę bawią się też tym, one się, co mnie naprawdę zdziwiło, w ogóle nie boją, bo tak jak płynęła, nie wiem, płynęła grupa około 20 zawodników, a w tym wielka ławica delfinów, która no, skacze obok, pod deską, tak jakby właśnie surfuje. Także no to było coś pięknego, naprawdę. Życzę każdemu, żeby coś takiego przeżył.
Morze Bałtyckie ma też swoje uroki, a kochający szum naszych fal zapominają nawet o afrykańskich żółwiach, wielorybach i delfinach.
Ja tutaj się wychowałem, to są równie piękne przeżycia, widoki. Niczym się nie różni.
Aby żeglarstwo mogło rozwijać się w Sopocie, prezydent miasta wpadł na ciekawy pomysł.
Chcielibyśmy na końcu mola zbudować przystań jachtową, gdyż ciągle mało tych portów jachtowych na polskim wybrzeżu. Jest dużo nad jeziorami, tam mamy olbrzymi tłok, a polskie wybrzeże jednak taki dystans 22 mil przy zmiennej Zatoce Gdańskiej z Gdańska do Gdyni jest dość odległy i stąd też pomysł, żeby zarówno na Półwyspie, jak i w Sopocie wybudować nową przystań jachtową dla 200 łódek.
No i wtedy Sopot będzie miał jeszcze więcej atrakcji, choć już dzisiaj jest ich wiele.
W Sopocie jest po prostu wszystko. Mamy morze, mamy góry, zalesione wzgórza, mamy dużo ośrodków sportowych, żeglarskich, mamy hipodrom, gdzie można pojeździć konno. W zimie mamy nawet wyciąg narciarski, można zjeżdżać na nartach z widokiem na morze, co jest pewną rzadkością.
W wakacje będzie można zapewne jeździć nawet na nartach wodnych, podziwiać wspaniałe widoki polskiego morza.
Dla mnie to są miliony jakby odczuć, zapachów, jakichś zachodów słońca, różnych kolorów wody. To jest nie do opisania. Ja szczerze mówiąc mam tu wyrazić to w jednym zdaniu, a to jest dla mnie całe życie. Jeżeli zamykam oczy, to właśnie myślę o tym, jak to jest być na wodzie i cały czas do tego powracam.
Lecz przed morzem trzeba mieć także respekt.
Była taka sytuacja tutaj kiedyś w Sopocie, kiedy niespodziewanie przyszedł zachodni wiatr, tak zwany biały szkwał. Nie zdążyłem wszystkich zebrać na brzeg i zaczęło zawodników mi wywiewać na zatokę. No i wtedy faktycznie mroziło krew w żyłach.
Doświadczenia przeżyte w morzu pamiętamy przez całe życie.
To jest taka jedna historia. <clears throat> Pewnego dnia na zgrupowaniu w Hiszpanii urwała nam się motorówka i trener wysłał mnie i mojego brata starszego, żebyśmy popłynęli wpław. Ona była jeszcze w zatoczce, to nie było daleko od brzegu, ale w pewnym momencie, to się działo w przeciągu 5 minut, wyszła z zatoczki, nabrała pędu, przyspieszyła, my zaczęliśmy za nią płynąć i zanim ją dogoniliśmy, ona już była w połowie zatoki, co było po paru kilometrach. Przez pół godziny w lodowatej wodzie żeśmy gonili tą motorówkę, w końcu wyszliśmy na tą motorówkę, mieliśmy wrócić na pagajach, ale to było zupełnie niemożliwe, nie było paliwa w tej motorówce, dlatego mogliśmy tylko rzucić kotwicę i czekać na ratunek.
Na szczęście wszystko skończyło się dobrze.
I wtedy, <clears throat> choć się kłóciłem z moim bratem, on mnie tak przytulił. <laughs> I to był ten moment, kiedy się zacząłem zastanawiać, co by było, gdyby nikt nas stamtąd nie wyciągnął. Oczywiście no musieli, bo cały czas byliśmy na widoku, ale strach był i no to zapamiętam do końca życia. Takie braterskie pojednanie <laughs> w tym krytycznym momencie.
Przygody morskie z windsurfingiem pozwoliły naszym bohaterom spojrzeć nieco głębiej i dalej. To już nie jest tylko surfowanie w niesamowitych miejscach, najcięższy trening czy walka z charakterem. To coś bardziej skomplikowanego. To zastanowienie się nad samym sobą, nad sensem życia. To początek. To niesamowity rejs w poszukiwaniu prawdy.